Cześć wszystkim, witam was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Fortnite z moją koleżanką. Gra na koncie Radek Podłoga 14G, inaczej Tata. Przywitaj się.
Elo, jestem Maja.
Dobra. Dzisiaj gramy na parzankę. No to co? Dajemy gotowość i widzimy się w rundzie. Dobra, jesteśmy już w rundzie. Dzisiaj sobie gdzie polecimy? No, <laughs> nigdzie indziej jak na Utopię.
<laughs> No, no właśnie.
Dobra, ja lecę na ten taki duży budynek. Ty gdzie lecisz?
No, chyba tam na ten z zielonym dachem.
Kurczę, tu są trzy z zielonym dachem.
Ten nie... No, ten taki niekształtny.
Ło, coś z teksturami mi się popsuło, ale okej. Nie wiem, który.
Ten z balkonem.
Aha, ten, dobra.
No.
Okej. Tutaj nie ma spadu, okej.
Zrozumiałeś.
No to można sobie... Otwieramy skrzynkę. No, dobre, mogło być lepsze. Na przykład te rękawice basowe, ale też jest dobrze. Mam nietoperki.
Leży. O, to super. A tak oświeć mnie, do czego one służą?
Patrz, to jest to.
A, dobra. Widzę?
No to dobra, gdzie są typki?
O, tu mam jednego.
Używam slow-mo.
Nie, on ma te rękawice wstrętne.
A, porobił cię nietoperkami.
No, ładnie.
Ja to tak nazywam.
Mhm.
Nie? Dwa razy trafiony na 4 strzały, na 5. Na 6. Kurczę! Chłop kuca. Chłop nie wie, co robi. Zmarnował mi całą amunicję. Wkurzony jestem na niego.
Gość się chowa za kwiatkami, które można zniszczyć. O, fajnie.
Tutaj jest okej. Okej, okej.
O.
Gdzie są tu?
A, ja próbuję nawalać, a ja mam ammo.
Dobrze. Ile masz killów? 3. To ja mam 1.
Uuu.
<laughs> Przykra sprawa.
Prawie headshot.
Trafiony, trafiony. Ale ja też dużo razy zostałem trafiony. Mam 3 na sobie. No i niestety.
Pytanie, czy na dachu jest nasz, czy przeciwnik?
Zostałem właśnie pokonany.
Że pierwszy raz to nie jest fatalnie. Chyba że drugi.
<laughs> Ja nie wiem, który już.
A, no dobra.
Nie wiem, może pierwszy.
Aha.
Po prostu tego nie liczę.
Zwinął mi killa. No to za chwilę się policzymy.
O, to jest najgorsze.
O! Przepraszam, zgarnąłem ci killa. No to przed chwilą na to narzekałem, a teraz sam to zrobiłem.
Mi zgarnąłeś?
Tak.
Nie.
Przecież to był ten Bambik, tak?
A, no, dobra.
No, to ja go zabiłem. On był dosłownie na hita. Ja na niego mogłem napluć i bym go zabił. <laughs>
<laughs> No rel.
Okej. Już 20 killi, połowa za nami.
U, a ty ile masz?
Ja mam 4.
Mam to tyle co ja.
<laughs> Ty też 4.
Zatrzymałam się na 4. Nie umiem znaleźć typu.
Tutaj obkrążyłem budynek. Się zmyliłem, że jednak go nie widzę, a widziałem to trochę. Jest, każdy nietoperek trafiony. Znaczy wiem, że większość nie, ale nie zmarnowałem niczego. No więcej po prostu nie szło.
Tu typek siedzi.
Trzeba rozwalić beczkę. Ogromną beczkę.
Coś za późno te twoje nietoperki działały.
Ale że?
Nie, bo tu gość próbował nietoperki wyciągnąć, ale coś nie pykło mu.
Coś chyba nie pykło. Coś chyba ewidentnie nie pykło.
Ewidentnie, dokładnie.
Rzucę pieska. Rzucę dwa pieski. O.
Wjeżdżam w wojnę.
Takie słodkie pieski, które bym dosłownie nic nie zrobiły.
Wjeżdżam w wojnę i staram się zlikwidować.
A, to jest twój. Okej. Dobrze.
Dzięki.
A już chciałem ci go zwinąć.
<laughs>
Jakby to był ktoś inny, to bym zwinął.
No, to jest jasne. Ile już kilków zwinęłam.
No ja 5.
Chyba wszystkie moje.
<laughs> Tak.
A 5 masz.
Z 37, no i to jest... To wszystkie są twoje, tak.
Ale nie, chyba wszystkie, które mam, zwinęłam.
Aha.
Pierwszy, którego nie zwinęłam. Sama zabiłam go.
Aha, czyli wychodzi na to, że ja ci czasami chciałem zwinąć coś, co już przez ciebie zostało zwinięte.
Tak, dokładnie.
<laughs> No to powiem ci, że...
Ostro.
No, ostra sytuacja, grubo.
U, akurat skrzynka z kosmika, to jest burza? Kiedy <laughs> pierwsze widzę.
No tak, to jest burza.
No to fajnie się dogadałam z nią.
To jest tak jakby można powiedzieć, że końcówka rundy.
Aha.
Bo to jest mała strefa. Ostatni kilek. Komu się to uda?
Tu mam typa.
Ja też mam gdzieś typa.
Aj, zginęłam. Kurde, felek.
Jest! Udało się!
A ja w locie.
Wygraliśmy! 40 do 14. Bardzo dobrze. Każdy z nas miał rangę S+. No bardzo, bardzo dobrze.
No.
Okej, no to co? Widzimy, do następnego. Pa.
Nara.
Nara.